Naprawdę jeszcze raz powtórzę. Iwona była dobrą matką, jest zawsze czysta i dbała o dzieci, tak samo jak ja.
I pan jest tak samo dobrym ojcem i pan ma pan nie ma jakiejś podważonej opinii, ma pan dobrą opinię z pracy.
Tak, oczywiście. Niech się pan nawet spyta dzieci, jak tam są, czy tata kiedyś uderzył dzieci.
No dobrze, ja będę próbował właśnie na samym końcu, czyli pan wyraża zgodę, że bez upubliczniania twarzy mogą się wypowiedzieć na temat waszej relacji, tak?
Są tam dzieci z panu? Tak, oczywiście.
No to dobra, no to kończymy chyba. Będzie wszystko dobrze, na pewno będzie wszystko dobrze. Ja myślę, że po prostu no nagłośnimy ten temat i po prostu no nie odbiorą wam dzieci, a pan będzie miał zawsze kontakt, no.
No i wie pan jeszcze. Robili sprawy zaocznie. Ani ja nie byłem informowany o rozprawach.
Czyli tak zwane posiedzenia niejawne.
Iwona ma...
No to, czyli tak zwane u nas to się nazywa posiedzenia niejawne, niezgodne z Konstytucją Polską.
Słucham? Tak właśnie, tak właśnie.
Bo to jest artykuł 45 Konstytucji.
Ani matka nie była informowana o rozprawach, ani ja. Nawet nie wiem, skąd oni dostali mój adres tutaj do Anglii, Polska, sąd polski, a potem mi przesyłali postanowienia, orzeczenia.
A.
A nawet nie wiem, skąd mają mój adres.
Dobra, to będziemy już kończyć. Myślę, że będziemy kończyć.
Dobrze?
Najwyżej, no to pozdrawiam pana, wszystkiego najlepszego, zdrowia dużo i po prostu, no i żeby były takie relacje z dziećmi, jak ma pan, i nawet może lepsze. Żeby jeszcze, nie wiem, żeby przyjeżdżały na wakacje.
Dziękuję, dziękuję panie
Po pierwsze, żeby jakoś system panu nie utrudniał tego. No i żeby wreszcie dali spokój. No i
Kozłowski. Dziękuję.
dziękuję też za rozmowę. Tutaj
Jedno pytanie.
tak.
Czy pan ma rodzinę Kozłowskich w Lubelskim?
A wie pan, no chyba nie, ale muszę się <laughs> mamy popytać, bo ja mam rodzinę bardzo liczną i niektórych w ogóle na oczy widziałem, ale nie widziałem, ale wiem, że mam po Poznaniu, w Katowicach, ale w Lubelskim raczej nie, ale no mogę popytać.
A A z Katowic właśnie.
No z Katowic wiem, że jakiś wujek był kiedyś znanym bardzo szewcem w Katowicach, ale mówię, ja mam tak zwaną rodzinę, z którą się dobrze wychodzi na zdjęciu, a tak naprawdę jest liczna, ale tak mówię, na weselach, na pogrzebach się pojawiali, ale jak byłem mały, a teraz już nie jeżdżę na takie imprezy, więc po prostu, no taka jest prawda, no większość tak jest niestety, że mam bardzo liczną rodzinę, ale nie utrzymujemy jakiegoś tak kontaktu, to się wszystko już pogubiło, więc możliwe.
Aha. Dobrze, dobrze. Dobrze, to proszę, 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 niech się pan dowie od dzieci, czy tata kiedyś dzieci bił. Niech się pan dowie.
Dobrze, ja zadam takie oczywiście pytania. Myślę, że przechodzimy do rozmowy z panią Iwoną. Myślę, że pan pozdrawia Iwonę, tak?
Tak, oczywiście, pozdrawiam Iwonę i dzieci, chociaż już drugi raz dzisiaj.
<laughs> No to i może być i trzeci. No to pozdrawiam również, kończymy i zatrzymamy tutaj. No w razie czego to jeśli będzie taka, jeśli pan się nad czymś jeszcze zastanowi, może nagramy kiedyś jeszcze odcinek jakiś czy coś, to ten.
Dobrze, dobrze, bardzo, bardzo, bardzo proszę, bardzo proszę, żeby jakoś im pomóc.
Do widzenia. No właśnie, będziemy się apelować właśnie, żeby ktoś odważny, jakiś nagłośnił dziennikarz albo coś, żeby to po prostu ruszyło w Polskę i żeby te dzieci po prostu nie były odebrane, bo to wszystko jest na podstawie pomówień i po prostu manipulacji. No mi się wydaje, że moim zdaniem będę to pokazywał, że po prostu no, system chciał, no poluje na te dzieci, no po prostu ja to tak widzę, no po prostu.
Tak właśnie. Tak właśnie, tak właśnie.
No. No to do widzenia, kończymy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.
No mi teraz była jest ciepła. No i pani Iwono, to teraz kontynuujemy.
Tak, kontynuujemy. A więc tak jak to wspomniał, że